Michał, nie całą gamę, tylko trójdźwięk toniczny. Trójdźwięk toniczny to trójdźwięk zbudowany na pierwszym stopniu gamy F-dur, czyli F, A, C. Trójdźwięk subdominantowy to trójdźwięk zbudowany na czwartym stopniu gamy. To powie mi Marika, trójdźwięk subdominantowy na czwartym stopniu gamy F-dur, jakie będzie miał dźwięki? Jeszcze raz. No nie słyszę cię, Marika.
H?
Czy mamy w gamie F-dur dźwięk H?
B.
B. No to trójdźwięk od dźwięku B.